Za tym zawodnikiem mamy jechać. Kurwa, to on już będzie miał straty. <laughs> Kurwa, zawsze na zawodnik.
Patrz, ile już na pierwszym okrążeniu ma.
No, a ja. Podjedziemy po tym, żeby twardziej szedł. Szał par. Otwórz lepiej, żeby zapytaj się, czy cały dystans tak chce przyjechać, kurwa. Ja cię pierdolę. Się szlag trafi. Tam to jeszcze by pół bidy jechał za nimi, nie? Rodzina?
Co?
Rodzina?
Nie, znajomi.
A.
Ja pierdolę, ile straty.
A ja. Popatrz, gdzie ci tamci. <laughs> On tak kurwa sadzi.
Ale ile czasu ma?
A ja, no.
Przecież straty.
Tak, a jeszcze tylko 60 kilometrów.
Tak.
Kurwa, śmiejmy się.
Ciekawe, jak będzie na drugim okrążeniu, czy na trzecim.
To popatrz, tam już się grupka stworzyła. To dubla dostanie, kurwa.
No ale wiesz, ważne, że bierze udział, nie?
No o to chodzi.
No. <laughs>
Jakiś numer, kontakt do organizatorów macie?
Nie, no to znaczy do Andrzeja Lipianina.
No.
To no. To co zadzwonić? Co zadzwonić?
Żeby zadzwonić, żeby nie wiem, mieli kontakt do nas, jak się coś stało. 725?
Aha, kurczę.
Albo nam podajcie, czy pan ma numer?
Ty weź, wejdź, Andrzej Lipianin, zadzwoń do niego.
No.
Tylko że on też samochodem jedzie, nie wiem, kurwa.
No, chodzi o to, żeby jakiś kontakt do nas na tym, jakby się coś działo.
Mhm.
Lipianin, tak?
No bo my praktycznie, ja jadę cały czas za koniec wyścigu, bo za zawodnikiem ostatnim.
No ale musimy jak ten ktoś,
No.
podajcie
Andrzej Lipianin, nie?
Dobra, trzymaj.
nam numer albo coś.
Dobra. Czekaj, podaj panu numer, numer podaj, tak.
Dobra, dobra, okej.
Zaraz, zaraz ty.